Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, 18.09, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, dzisiaj bardzo, bardzo ważny dzień, czyli obniżka stóp procentowych w Ameryce. No i zobaczymy, jak rynek zareaguje, ale też dzisiaj sobie troszeczkę porozmawiamy o tych stopach procentowych, jak to wyglądało w przeszłości, no i ewentualnie czego możemy się spodziewać. Druga rzecz, moi drodzy, z waszych komentarzy widzę, że 16 łapeczek na Doge, gdzie minimum socjalne. No chyba już z 10 razy mówiłem, no ale okej, jeszcze raz pokażę wam, gdzie dla mnie są minima socjalne. Tutaj, moi drodzy, pyt, ale nie będę tego analizować, ponieważ prosiłbym przynajmniej o słowo proszę analizę pyt, prawda? Jakby kultura tego wymaga. Ale weźmiemy sobie tutaj sys do analizy. Pokażę wam też wczorajszego coina, który mocno przypompował, a w zasadzie dwa coiny i jeszcze jednego, którego mam też na warsztacie, że tak powiem, to wam o tym powiem. Co tam jeszcze sobie przeanalizujemy? Oczywiście Bitcoina, porozmawiamy o tych stopach, zobaczymy te coiny, zobaczymy Doge'a, zobaczymy Syscoin. No i tyle, chyba wystarczy. Lecimy. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na kurs CAT Pro, gdzie nauczę Cię m.in. od A do Z analizować, czyli strefy popytowe, podażowe, to będziesz umieć. Nauczę Cię strategii krypto, czyli m.in. HP 50-15, tak żebyś nie musiał się zastanawiać, co robić na rynku. Nauczę Cię również planować na rynku. Nauczę Cię zarządzać kapitałem, tak żebyś mógł swobodnie wykorzystywać swój kapitał, aby przynosił on jak najlepsze rezultaty. Bonusowo dostajesz ode mnie dostęp do KS-ów, gdzie masz live codziennie o 20 na żywo, masz sytuację live codziennie rano, masz także mój portfel, a w zasadzie to, co prowadzę na grupie, czyli altcoiny od momentu zakupu do momentu sprzedaży. Bez owijania w bawełnę, bez gadania o Lambo, czysta praktyka, którą wykorzystuję na co dzień do handlu. Jeżeli jesteś zainteresowany, link w opisie. Co do Bitcoina, moi drodzy, no to wczoraj troszeczkę się rozpędziliśmy w górę, więc jest szansa, że co? Że jeżeli rynek, moi drodzy, zareaguje pozytywnie na obniżkę stóp procentowych, czyli nie będzie żadnej ogłoszonej recesji, no to, moi drodzy, to zejście głębokie chyba się tylko i wyłącznie na tym skończy. Zobaczymy. W każdym razie na Bitcoinie cały czas oczekuję albo przebicia tego, albo zaliczenia tego. Czyli tak naprawdę albo retest, albo przebicie tutaj na tym szczycie potwierdzenie. I to jest to główne, na co czekam, co już Wam mówię od kilku tygodni, czyli wszystko tutaj w około jest dla mnie nieważne. Moi drodzy, monetka, która pięknie wczoraj przypompowała i to jest nowa monetka Neiro, którą przedwczoraj żeśmy wyłapali. W zasadzie kolega na live'ie nam o niej powiedział. No, takie wejście tutaj, moi drodzy, w strategii HP w piku dało to ponad 100% i mam tu jeszcze jedną taką monetkę, która jeszcze nie zrobiła nic. To jest M-Baby Doge, 1M Baby Doge. Natomiast tutaj no, troszkę sytuacja inaczej wygląda, bo tutaj tak podaż atakuje bardzo mocno, ale też do strategii, bo to jest do rozegrania ciężkie, moi drodzy, czyli ciężko to rozegrać, ale do strategii, jak ktoś już ma swoje strategie, potrafi grać, no to do strategii myślę, że jest to monetka spoczko, bąbelek akumulacyjny, no jest spory, dużo większy niż na tym Neiro. Ten Neiro bardzo fajnie wyglądał. Natomiast, moi drodzy, jeszcze była Saga, która wczoraj też przypompowała, a na Sadze mówiłem wam o tej strefie popytowej, prawda? Czy ja to, moi drodzy, tutaj jakiś tam średni, średni termin, więc Saga też, moi drodzy, dała w okolicach wczoraj no 100%, więc bardzo, bardzo fajnie i tym samym lekko Saga się wyrwała z ruchu bocznego. Czyli dała już taki maluteńki, maluteńki, maluteńki sygnał, że może chcieć zrobić coś więcej. Natomiast no wiadomo, jeszcze jakieś tam korekty będą pewnie wyskakiwać po drodze. Jeżeli chodzi o Doge i minima socjalne, to podaję, moi drodzy, jeszcze raz. Minimum o dużym prawdopodobieństwie już zostało zaliczone, to co kiedyś sobie analizowaliśmy. Minimum o dużym prawdopodobieństwie jeszcze nie zostało 80% szans. Minimum socjalne na 65 centach. No i dalej wszystko powyżej, moi drodzy, to już jest takie może będzie, może nie będzie, natomiast takie minima socjalne te są jak najbardziej realne. Co do Syscoin, no to fajne miejsca są tu na tym Syscoinie. Osobiście też to rozgrywam gdzieś tam w strategii. Natomiast, moi drodzy, teraz w tym ruchu są tylko trzy strefy. Ogólnie trzy strefy są do rozegrania. Czy jak ktoś potrafi już rozgrywać, czy też, jeszcze raz powtarzam, ma jakąś strategię pod to, no to, moi drodzy, są trzy strefy tak naprawdę na Syscoinie, z czego jesteśmy blisko tej pierwszej, chociaż już ją zaliczyliśmy. Gdyby rynek dzisiaj był negatywny po ogłoszeniu stóp procentowych, no to mamy tutaj kolejną strefę i ostateczną strefę to jest strefa ta, czyli tylko trzy strefy na Syscoinie jakby do rozegrania. Pierwsza strefa podażowa, jeżeli przebijemy ten szczyt i zaczniemy się tu budować, to pierwsza strefa podażowa będzie dopiero na 55,22. Czyli gdybyśmy, moi drodzy, powiedzmy spadli jeszcze do tej strefy, albo gdybyśmy już nie spadali tak naprawdę, no to następna strefa podażowa byłaby dopiero za 416%. No i tam można byłoby coś pomyśleć, na przykład o wyjściu. Natomiast na Syscoinie trzy strefy do rozegrania. Trzy strefy, moi drodzy, myślę, że bardzo, bardzo prosta sytuacja. Przejdźmy do stóp procentowych. Tutaj takie pytanie od widza. Krzysiek, czy nie uważasz, że przy obniżeniu o 50 punktów bazowych będzie panika na wykresach, ponieważ historycznie zawsze wtedy następowała recesja i ogromne spadki na giełdach, czy raczej szpila w dół, a potem wzrosty i po hossie recesja?
Moi drodzy, jak to wyglądało jakby historycznie? W 2001 zaczęła się obniżka stóp procentowych, gdzie już byliśmy po pęknięciu bańki dotcomowej. Tak, dokładnie. Bańka dotcomowa pękła, więc moi drodzy, tutaj jakby siłą rzeczy rynek spadał i nie było to związane ze stopami procentowymi. 2000, moi drodzy, siódmy. Rzeczywiście po obniżce stóp procentowych rynek spadał, ale znowu mieliśmy tutaj bańkę kredytów subprime, prawda? Czyli tą ogólnoświatową pęknięcie bańki. Natomiast, moi drodzy, taka czysta, czysta obniżka stóp procentowych bez żadnego, moi drodzy, wydarzenia typu krach, że coś zbankrutowało, czy też jakaś bańka pękła, no to, moi drodzy, mieliśmy 2019, gdzie zaczęliśmy obniżać stopy, no i wykres, moi drodzy, S&P normalnie sobie rosło, nie było nic tutaj w tym przez cały następny rok tak naprawdę, bo to było w czerwcu, no to do grudnia przez pół roku przy obniżce stóp procentowych normalnie wykres, nic nie było niepokojącego, że tak powiem. Także, moi drodzy, obniżka stóp procentowych obniżką stóp procentowych, tylko że wcześniejsze jakby te obniżki składały się z jakimś pęknięciem bańki, pęknięciem tej bańki kredytowej. Natomiast jeżeli nie będzie takiego żadnego wydarzenia, nic nie pęknie, że tak powiem, no to, moi drodzy, obniżka stóp procentowych niewiele tam powinna zdziałać, aczkolwiek zobaczymy. Wszystko zależy od tego, jak media, moi drodzy, wypromują obniżkę stóp procentowych. Więc teraz tak, tutaj co do tego, ja tutaj dopisałem, że, moi drodzy, dla mnie to jest nieważne, czy pójdzie w górę, czy pójdzie w dół, ponieważ, moi drodzy, jeszcze raz powtarzam, jeżeli chcecie na rynku spokojnie, ze spokojną głową handlować, to powinniście mieć i plan w dół, i plan w górę, tak? Czyli wiem, co mam robić, jak będzie spadać, i wiem, co mam robić, jak będzie rosnąć. Jeżeli ja to wiem, no to czy muszę przepowiadać przyszłość? Nie muszę. Czy muszę się zastanawiać, moi drodzy, nad tym, co się wydarzy? Nie muszę, prawda? Czyli jakby całe zarządzanie, cała analiza, czyli wiem, mam te strefy, wiem, gdzie chcę kupić lub mam te strefy i wiem, gdzie chcę sprzedać, powoduje to, moi drodzy, że ja się tym nie interesuję, czy pójdzie w górę, czy pójdzie w dół, bo rynek zawsze faluje góra, dół i jeżeli będzie w dół, no to wykorzystam niższe strefy pod, moi drodzy, strategię, pod zagrania, a jeżeli pójdzie w górę, no to wykorzystam wyższe strefy pod wyjścia ze strategii. I to jest tak naprawdę tyle. I to jest taki pełen komfort, moi drodzy, który jest na rynku, czyli nieważne, co się wydarzy, ważne, żeby się ruszało tak naprawdę, no bo jestem przygotowany na każdy, dosłownie każdy ruch. Tyle w tym wideo, moi drodzy. Dajcie coś do analizy i słyszymy się w niedzielę, już po obniżce stóp procentowych. No my dzisiaj będziemy na live'iku o 20 śledzić, jak rynek, moi drodzy, zareaguje, jak media zareagują w zasadzie na obniżkę stóp procentowych, bo tak naprawdę coś więcej wiadomo Będzie dopiero jutro, pojutrze, jak rynek się już troszeczkę ustabilizuje i przetrawi te informacje o obniżce stóp procentowych. Wszystkiego dobrego Wam życzę i do usłyszenia. Trzymajcie się, hej!